Cześć kochani. No, kolega dzisiaj mnie odwiedził z Czech i przywiózł mi krewetki Sulawesi. Bardzo się cieszę, dziękuję mu, e, Pawłowi Bessie. Dziękuję mu, że mu się chciało przyjechać do mnie do Rzeszowa, zobaczyć moje akwaria. No i zabrać e, ode mnie parę krewetek i przywieźć parę swoich. No, Blue Leg Poso, drugie podejście będę robił. Akurat kiedyś je miałem. E, Bardzo fajne krewetki, wbrew pozorom mi się bardzo podobają. E, Drugie ciekawe, to są u niego urodzone e, malili krewetki. One jak podrosną, to będziemy widzieć je lepiej, bo teraz są wystraszone, więc za bardzo tych kolorów nie widzimy. Ona jest taka żółtawa jakby w paski, taka jakby tigri. I tutaj taka wyczekiwana przeze mnie to jest czarne Dennerli. Na, tak przynajmniej on to nazwał, czarne Dennerli, Black Dennerli. To są podobne do kardynałka, jakby e, coś między Red Orchideą a kardynałkiem, tylko że jest czarne. Oczywiście teraz są blade. E, woda się ogrzewa, więc e, później nagram, jak nie dzisiaj, to za dwa trzy dni będę miał czas, nagram filmik, co się wydarzyło. I co jeszcze? Przywiózł mi ślimaczki. Mm, ślimaczki. W worku to ja ponagrywam wam. Trzy duże i dwa maluszki. I tutaj e, oręże z pięknymi muszelkami. Proszę bardzo. No. Bardzo się cieszę. Kurde. Trudno mi wyrazić słowami. E, będę za chwilę je wpuszczał, więc nie będę przedłużał nagrywania filmiku. E, no i dziękuję Ci, Pawle, jeszcze raz. Jesteś the best. Dzięki wielkie. No i jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.